Siemano, witam was serdecznie. Zanim polecimy z newsami, to byłbym naprawdę fest wdzięczny, gdybyście podbili film, korzystając z tej nowej opcji, która ma właśnie na celu promowanie mniejszych kanałów. Ale żeby nie zanudzać, lećmy z newsami. Nadchodzi kolejny proces Y N W Melliego. Szwedzki raper Hype Menka Fagaty ostro zareagowała na antyfana na koncercie. Matczak wyprzedał cały Narodowy. Młody Dron ujawnił głosówki Enzo. Dziwny koncert Belmondo. Sprawa Y N W Melliego wraca na wokandę, no i wygląda na to, że zbliżamy się do jednego z najważniejszych momentów całej tej ciągnącej się od lat historii. Po wieloletnim areszcie i nieudanym pierwszym procesie, sąd ustalił nowy termin i to już na wrzesień. Tym razem jednak nie tylko Melli, ale również jego obrończyni znalazła się w centrum uwagi. Mianowicie podczas jednej z ostatnich rozpraw przedprocesowych, które odbyły się w połowie lipca, sędzia zarządził ujawnienie części dokumentów dotyczących prawniczki rapera. No i chociaż na pierwszy rzut oka wygląda to jak zwykła formalność, to sprawa jest dużo poważniejsza. Adwokatka od ponad półtora roku jest objęta śledztwem dotyczącym możliwego wpływania na zeznania świadków. Póki co nie postawiono jej żadnych zarzutów, ale sama skala dochodzenia sugeruje, że prokuratura traktuje tą sprawę bardzo poważnie. Mimo braku oficjalnych oskarżeń, sąd nakazał udostępnienie dokumentacji, co może mieć wpływ zarówno na przygotowanie obrony, jak i na sam przebieg procesu. Tymczasem sam Melli od ponad sześciu lat przebywa w areszcie, oskarżony o podwójne swoich przyjaciół. Do tragicznych wydarzeń doszło jeszcze w dwa tysiące osiemnastym roku, a Melli od początku utrzymuje, że jest niewinny. Pierwszy proces odbył się dopiero w dwa tysiące dwudziestym trzecim, ale zakończył się bez rozstrzygnięcia. Sąd ogłosił mistrial, czyli brak możliwości wydania wyroku. No i od tamtej pory raper przybywa za kratkami bez możliwości wyjścia za kaucją. W maju tego roku jego prawnicy starali się przekonać sąd, że dalsze przetrzymywanie Melliego narusza jego prawa człowieka, jednak wniosek o zwolnienie został odrzucony. W ogóle początkowo planowano, że nowy proces ruszy dopiero w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, na co nalegała strona oskarżenia. Sędzia zdecydował jednak inaczej. Podkreślił, że nie ma sensu dalej przeciągać sprawy i wyznaczył oficjalny termin na dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego. Obie strony więc mają nieco ponad miesiąc na finalne przygotowanie. C. Gambino był jednym z najgłośniejszych głosów młodej fali szwedzkiego rapu. Karierę zaczął stosunkowo niedawno, bo w dwa tysiące dziewiętnastym roku, ale jego styl, charakterystyczny wizerunek z czarną maską i mocne, uliczne teksty szybko zyskały na dużej popularności. Ale od początku. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, niedługo po treningu, raper został postrzelony na parkingu centrum handlowego. Choć natychmiast przywieziono go do szpitala, obrażenia okazały się zbyt poważne. Zmarł tego samego wieczoru. Śledczy od samego początku podejrzewali, że nie był to przypadkowy atak. Monitoring wykazał, że sprawcy obserwowali miejsce zbrodni przez wiele dni. Ich samochód pojawił się tam już tydzień wcześniej. Gdy nadszedł moment, napastnicy podeszli i oddali strzały. Po wszystkim porzucili pojazd, a broń nigdy nie została znaleziona. No i teraz, po ponad roku, zapadł wreszcie wyrok. Sąd uznał, że był to zaplanowany atak, czyli prawdziwa egzekucja. Najstarszy z oskarżonych, dwudziestodwulatek, został skazany na dożywocie. Dwóch młodszych, w wieku dwadzieścia jeden i dwadzieścia, trafili do więzienia na odpowiednio piętnaście i pół oraz dwanaście i pół roku. Nie udało się finalnie ustalić, kto konkretnie oddał śmiertelne strzały, ale cała trójka została uznana za współwinnych. Dodatkowo dwóch innych podejrzewanych uniewinniono. W tle tej sprawy pojawiły się sugestie, że mord mogło mieć związek z gangowymi porachunkami, ale prokuratura nie znalazła wystarczających dowodów, by jednoznacznie powiązać rapera z przestępczością zorganizowaną. Śmierć C. Gambino wstrząsnęła szwedzką sceną. Artysta mimo krótkiej kariery zdołał zbudować całkiem silną pozycję, a jego śmierć na długo zapisała się w pamięci fanów. Teraz sprawcy ponieśli konsekwencje, ale dla wielu pytania o motyw i kulisy ataku wciąż pozostają otwarte. Na jednym z ostatnich koncertów Fagaty doszło do naprawdę dziwnej, no i dość ostrej sytuacji, która momentalnie obiegła TikToka i wszystkie inne social media. Sprawa dotyczy jej hype manki, czyli osoby, która ma wspierać artystkę na scenie, podgrzewać atmosferę i pomagać w rozkręcaniu publiki. Tym razem jednak zamiast hype'u było starcie z jednym z uczestników imprezy. Całe zamieszanie miało miejsce osiemnastego lipca w Radomiu, gdzie Fagata zagrała w klubie Lemon. Na scenie towarzyszyła jej Natalisa, czyli przyjaciółka oraz właśnie hype manka. I to właśnie ona znalazła się w samym centrum kontrowersji, bo w trakcie jednego z numerów fan znajdujący się tuż przy scenie podniósł w górę telefon i skierował go w stronę Natalisy. No i z pozoru niewinna sytuacja, bo wyglądało to jak klasyczne nagrywanie koncertu, szybko zmieniła się w duże spięcie. Natalisa, widząc, co chłopak pokazuje na ekranie, zareagowała bardzo impulsywnie. Zeszła do niego z wyraźnym zamiarem wytrącenia mu telefonu z ręki, a niektórzy wręcz twierdzą, że próbowała mu go wyrwać lub nawet wyrzucić. No i według relacji ludzi, na ekranie miały pojawiać się prywatne zdjęcia z popularnej niebieskiej platformy, co miało być formą zaczepki ze strony antyfana. Nie był to więc przypadkowy gest, tylko celowe prowokowanie, no i najwyraźniej zakończyło się tak, jak prowokator mógł się spodziewać. Cała akcja została częściowo nagrana, a nagrania trafiły do sieci. No i nie trzeba było długo czekać na reakcję samej Natalisy. Ta szybko odniosła się do całej sytuacji na TikToku, gdzie opublikowała własny, dość konkretny komentarz.
Natalisa rzuciła się na fana, bo pokazywał jej zdjęcie z niebieskiej strony. Po pierwsze, to ja nie mam niebieskiej strony. I nie chcę mieć. Po drugie, nie rzuciłam się na fana, tylko na jego Sony Ericssonę, bo jak Nataliska rzuca się na fana, to to już jest komplement. A po trzecie, powiem tak, nie może tak być, że ktoś tu stoi z dwie godziny w kolejce, pcha się w przedni rząd i pół godziny stoi i mi pokazuje takie zdjęcie. Słuchajcie, to się nazywa, no to jest paragraf. Ja sobie nie życzę czegoś takiego oglądać. To nie było moje zdjęcie, ja nie chciałam tego widzieć. Po prostu. Koniec. Skończyło się. Nie ma. No. Następna sprawa. Posłuchaj, to już tak personalnie. Posłuchaj, paniusiu, ja sobie nie życzę. Dopóki ja stoję na scenie, To ma być kultura zachowana, bo to nie było kulturalne. To nie było w ogóle kulturalne, po pierwsze. Po drugie, to nawet nie było za bardzo heteroseksualne. Powiem tak, ja kocham mężczyzn, naprawdę kocham facetów. Ale z takich to faktycznie może i lepiej tylko zarabiać. Ja nie zarabiam, ale chyba się w sumie nie dziwię. I powiem tak, póki ja stoję na scenie, ma być kultura. A jak nie, to pry... I koniec. Który następny? Zapraszam do tańca. A tak jeszcze tylko na poważnie powiem, że w chuj mnie przeraża to, że dorośli mężczyźni piszą tam komentarze typu, żeby mnie pobili albo zrobiliby mi jakąś krzywdę i w końcu by zrobili to bez jakichś wyrzutów sumienia. Kurwa, zajebiste macie pragnienia, naprawdę.
Jeszcze nie tak dawno wielu wieszczyło, że czasy Maty jako rapera pierwszej ligi powoli się kończą. Ostatnia trasa, choć zakończona sukcesem, potrzebowała czasu, żeby dobić do kompletu widzów. Do tego część środowiska wytykała mu zmiany wizerunkowe, medialne kontrowersje i momenty, w których wyglądało na to, że sam nie wie, w którą stronę chce pójść. Ale teraz wszystko wskazuje na to, że Matczak wrócił z wielkim przytupem. Bo w ciągu zaledwie trzech dni Mata wyprzedał największy stadion w Polsce, czyli P G Narodowy. Jest to aż sześćdziesiąt tysięcy biletów, które rozeszły się wręcz błyskawicznie. Początkowo znikały wejściówki na płytę, no zresztą jak zawsze, a chwilę później także miejsce na trybunach. Taki wynik zaskoczył nie tylko sceptyków, ale też samych fanów, którzy jeszcze tydzień temu nie spodziewali się, że ten koncert będzie aż tak dużym wydarzeniem. No i nie ma co, wyprzedanie Narodowego w tak krótkim czasie to wyczyn, który w polskim rapie udał się dotąd tylko jednej osobie, czyli Quebonafide. To właśnie jego sukces z dwoma stadionami mógł napędzić cały hype. Dla wielu osób występ Maty w takiej skali to symboliczny moment, dowód na to, że mimo różnych zawirowań i medialnych dram, nadal ma lojalne grono odbiorców, które bez mrugnięcia okiem wykupuje bilety. Co ciekawe, do samego wydarzenia pozostało jeszcze blisko dziesięć miesięcy, także to ogromna przestrzeń na promowanie kolejnych działań, czy to przez nową muzykę, czy też specjalne akcje, które podbiją atmosferę przed wielkim koncertem. A w takiej sytuacji pojawia się naturalne pytanie, czy przypadkiem nie szykuje się jakiś drugi termin? Mata zaplanował swój występ na piątek piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Wiele wskazuje na to, że sobota szesnastego maja mogłaby być idealnym momentem na drugie show. Scena będzie już rozstawiona, cała logistyka dopięta, a zainteresowanie ogromne. W przypadku Quebo taki ruch przyniósł świetny efekt. Pytanie tylko, czy młodszy kolega pójdzie dokładnie tą samą drogą. Najpewniej większość z was doskonale pamięta, że pomiędzy Enzo a Młodym Dronem od dawna nie ma chemii. Ich relacje już od ponad roku są bardzo napięte, no i nie zanosi się na to, żeby miało się to szybko pozmieniać. Pierwszy raz zrobiło się o nich głośno dokładnie rok temu w wakacje, kiedy Enzo wrzucił na story nagranie ze słynnej już konfrontacji pod mostem. Wynikało z niego, że wraz z liczną ekipą dojechał Młodego Drona i kilku jego kolegów. Nagranie bardzo szybko biegło sieć, no i od tamtej pory było już jasne, że między nimi nie jest najlepiej, no a ba, jest po prostu gruba kosa.
Jako powód całej tej akcji Enzo i jego brat Nafas podali wtedy, że Dron miał obrażać ich mamę i wypowiadać się w sposób nie na miejscu o Nafasie, sugerując, że ten powinien trafić do więzienia i to mu dobrze zrobi. No i cała ta sprawa ucichła na dłuższą chwilę, ale jakiś czas temu znów wróciła za sprawą podcastu Capcore. To właśnie tam Nafas, który jest jednym z jego prowadzących, wypowiedział się w bardzo mocnych słowach o jego ekipie Hewrze, w tym bezpośrednio o młodym Dronie. Padły wtedy wyzwiska i określenia, które jasno pokazały, że nienawiść dalej się tli, no i to bardzo mocno.
Wielu ludzi ma kłopot z tym, yy, co zrobiliśmy, no ale nikt nie wie tak naprawdę, jak to wyglądało. No, ogólnie konflikt zaczął się bardzo dawno temu yy, i po dwóch latach dopiero Stefan stwierdził, że chce go wyjaśnić. Mianowicie, jak byłem w więzieniu, nikomu się nie życzy więzienia, nie? To jest taka niepisana zasada, że nie można nikomu życzyć więzienia, nie? I będąc w więzieniu, kurwa, Stefan spotkał się tam z jakimiś znajomymi, tam był, kurwa, mój koleżka, nie? I on mówi tak, i on mówi, że no dobrze, że ten Nafas siedzi, kurwa, lepiej, żeby trochę dłużej posiedział, bo mu to, kurwa, na dobre wyjdzie, coś tam, coś tam, nie? Wiesz, i takie pierdolenie, kurwa, że dobrze, dobrze, że poszedłem do więzienia. No i wiesz, wyszedłem, kurwa, mówię mu, ty, no musimy to wyjaśnić, kurwa, że co to jest w ogóle, kurwa, za, co, co to jest, kurwa, za zagadanie, nie?
Poważny problem, naprawdę. Szanuję to.
Wiesz, ale tu chciałem z nim pogadać normalnie, nie? No a on do mnie z mordą, nie? Wiesz, o co chodzi. No i tak, kurwa, wiesz, mówię, weź, spotkajmy się, przeproś mnie, kurwa, nie, przyznaj się do tego, że coś zrobiłeś, przecież, kurwa, zrobię ci krzywdy. No i tak się to ciągnęło, ciągnęło, zapomniałem o tym, aż w końcu pewnego dnia dzwoni do mnie Stefan, akurat siedziałem wtedy z Enziakiem. On mówi, no dobra, kurwa, to już za daleko zaszło, kurwa, będziecie krzyczeć czy rozmawiać. No to kurwa, no tak, takim tonem do mnie, no to już wiadomo, że coś się święci, kurwa, nie? No i, no kurwa, ty, siedzę z tym, mówię, ty, co on szykuje, kurwa. Mówię, dobra, dawaj tutaj współrzędne, masz, tutaj się spotkamy i pogadamy. No i kurwa wyszło jak wyszło, ale uważam, że kurwa, no zasłużone. Po pierwsze to pojechał, no tak, po rodzinie, po drugie to życzył nam więzienia, po trzecie to kurwa użył.
Boże, to są takie bzdury, że normalnie ciężko mi w to uwierzyć, ale okej.
No, no nie, nie, bo to jest, wiesz, to jest taki człowiek, to jest człowiek, który, on jak jest trzeźwy, jest super, ale jak się naci, to już jest pizda.
Ale jak jest...
A tak się składa, że cały ten skład tej Hewry, tak, czyli tego ich składu muzycznego, to jest banda ćpunów, kurwa, i ich ciężkich p***ów, nie? Także no,
Ale w takim dosłownym tego słowa znaczeniu?
no tam kurwa dziwne rzeczy się dzieją, nie?
I do tej pory narracja była zdominowana przez braci. To oni przedstawiali swoją wersję, komentowali, zaczepiali. Młody Dron przez długi czas milczał, zarówno po głośnej akcji spod mostu, jak i po ostatnich zaczepkach w podcaście. Sytuacja jednak zmieniła się diametralnie w ciągu ostatnich godzin. Dron wrzucił na swoje story nagranie głosowe, które według jego relacji miały pochodzić bezpośrednio od Enzo. W wiadomościach tych Enziak miał prosić między innymi o udostępnienie kawałków, oferując w zamian pięćdziesiąt złotych. Całość została przedstawiona w dość ironiczny sposób, a intencja była raczej jasna. Dron chciał ośmieszyć swojego przeciwnika i pokazać go z tej gorszej, płaszczącej się strony.
Nie no, byku, nic nie dygam, swój swojego nie oszuka, nie? E, tylko po prostu chodzi mi o to właśnie, że się ustawiałem na studio na dziewiętnastą. Mm. I wiesz, i tam jakoś tam mam jakiś pitos przy sobie, nie? Ale wiesz, zawsze lepiej mieć więcej, to jeszcze z, z flachę bym op- żeby mi się lepiej nagrywało. No i co, i ogólnie kozacki numer taki siekam, kurwa, mordo, że aż ci podeślę w sumie, nie? No normalnie taki kozak, mordo, najlepsza moja zwrota w moim całym, kurwa, mordo, w całej mojej frekwencji życiowej, zajęłem swoją najlepszą zwrotę. I ci dzisiaj ją podeślę, bit też kozak.
Ty, bo mordko jest taka sprawa, że wczoraj, no, ale wczoraj zalatany byłem po mieście, załatwiałem sprawy. Dziś w sumie też, kurwa, musiałem parę spraw załatwić, cargo odebrać z poczty. No i zalatany trochę byłem i nie miałem czasu, kurwa, swojego numeru tam jakoś porzucać ludziom. No i pytanko jest do ciebie, byczku, czy jakbym ci podesłał po prostu mordko linka, jakbyś sobie sprawdził i by ci siadło, nie? Wiadomo, jakby ci siadło, bo jakby ci nie siadło, no to wiadomo, że no coś, co by mi się na przykład nie podobało, no to bym tego nie udostępniał. Jakby ci siadło tam jakoś poniekąd, to busta byś zrobił małolatowi, wysłałbym ci snippet. Siemano Stefek, z tego co słyszałem, doszły mnie słuchy na mieście, że Enzo i B K odbył swoją transmisję swojego k***a numeru, była premierka. I pytanko jest do ciebie, rozkmineczka taka mała, czy nie chciałbyś może wrzucić na storkę e, z linkiem i nie wiem, jeżeli nie, to ja mogę ci kopnąć pięć dyszek, jeżeli to wystarczająca kwota, żeby cię przekupić, a jeżeli nie, to nie mam tyle, bo jeszcze muszę przekupić innych.
Ambulans, dzwoń lepiej po ambulans. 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 Io, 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 ambulans. Io, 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 ambulans. Ambulans, dzwoń lepiej po ambulans. Baty złapał zgona, zgona ma Ewa. Zgona masz też ty, w sumie każdy z was. Trzeba umieć pić, pić tak jak mój skład. Io, io, pio, ludzie.
Wygląda więc na to, że konflikt, który wydawał się przygaszony, znowu się rozgrzał, no i to z bardzo dużą, nową siłą. Dajcie znaka, co o tym myślicie i generalnie jak zapatrujecie się na całą tą aferę pomiędzy Enzo i Nafasem, a młodym Dronikiem. Choć każdy doskonale wie, że od lat Belmondo jest jedną z najbardziej charakterystycznych postaci na całej polskiej scenie rapowej, to jego ostatni występ we Wrocławiu mocno zaskoczył i to nawet najbardziej zagorzałych fanów, którzy przywykli do jego odklejek i dziwnych zachowań. Mianowicie zamiast klasycznego koncertu rapowego, publiczność dostała coś, co w ogóle ciężko jakkolwiek zaklasyfikować. Młody G pojawił się na scenie w ramach festiwalu w Rosant, jednak już od pierwszych chwil było widać, że to nie będzie typowy set, bo zamiast wykonywać swoje kawałki w dobrze znanej formie, Belmondziak w dużej mierze skupiał się na wydawaniu z siebie niezrozumiałych dźwięków, bełkocie i chaotycznych odgłosach, które według wielu obecnych zupełnie nie przypominały przygotowanego show. No i nagrania z tego koncertu, które błyskawicznie obiegły internet, pokazują momenty, w których trudno nawet doszukać się wersów czy rytmicznych wejść. Słychać jedynie nieuporządkowane odgłosy, z których ciężko wyłowić cokolwiek przypominającego standardowy występ rapowy.
Koszulkę. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Nie. A właśnie, że
Kurwa tak! Właśnie, że dobra. Yo, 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 yo.
No i dla wielu słuchaczy mogło to brzmieć eksperymentalnie, dla innych jak po prostu zwykły chaos. I wiele osób, które pojawiły się na tym wydarzeniu, odniosło wrażenie, że Belmondziak nie do końca kontrolował sytuację. Całość trwała około czterdzieści minut i według relacji momentami bardziej przypominała improwizowany performance niż profesjonalny koncert, za który dostał kasę. Niektórzy mówili wręcz o innej gęstości, co w przypadku młodego Sarmaty może być zamierzonym efektem, ale w tym wypadku niekoniecznie odebranym pozytywnie. Czy to jakieś kolejne problemy psychiczne i odklejka spowodowana używkami? Tego nie wiemy, aczkolwiek musimy mieć z tyłu głowy, że Belmondziak od zawsze szedł własną drogą i nie próbował przypodobać się wszystkim, ale tym razem wielu jego słuchaczy mogło poczuć się zagubionych. Niezależnie od artystycznej intencji, jeśli takowa w ogóle była, odbiór tego koncertu raczej nie należał do najbardziej entuzjastycznych. Pozostaje pytanie, czy to jednorazowy epizod koncertowy, czy może jednak kryje się za tym coś więcej? Jedno jest pewne, Belmondziak po raz kolejny wywołał spore zamieszanie i nie przeszedł niezauważony, choć tym razem nie tak, jak życzyliby sobie tego jego fani. Napiszcie na dole jeszcze swoje zdanie na ten temat. Czy uważacie, że to być może jakaś forma performance'u, czy najzwyczajniej w świecie Belmondziak przesadził z wiadomo czym i zachował się nieprofesjonalnie? No i fani jak najbardziej mają prawo czuć się w pewnym sensie oszukani, bo zamiast koncertu, za który zapłacili, przyjechali i tak dalej, dostali dukanie do mikrofonu. Jestem mega ciekawy waszego zdania, proszę napiszcie je na dole. Dobra, a tak w zasadzie to w tym odcinku to już będzie na tyle. Przypominam jeszcze raz o zostawieniu suba, a na sam koniec życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się i siemanko.